Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na zakupy kosmetyczne. Bardzo się cieszę na ten filmik, dlatego że zawsze po tym, jak na moim kanale pojawi się filmik właśnie z zakupami kosmetycznymi, to później w komentarzach zaczynamy wymieniać się różnego rodzaju opiniami na temat właśnie kosmetyków i bardzo często również to Wy polecacie mi mnóstwo naprawdę cudownych e, kosmetyków, więc mam nadzieję, że również i Wy wśród tych kosmetyków, które Wam dzisiaj pokażę, znajdziecie coś, co równie dobrze sprawdzi się i w Waszej pielęgnacji. Mam tego dosyć sporo, tak znaczy objętościowo wydaje się, że jest tego dosyć dużo, natomiast postaram się Wam to w telegraficznym skrócie pokazać. To nie są rzeczy, które kupiłam na przestrzeni kilku dni, a raczej dobrego miesiąca. Mam tu nawet jedną rzecz, którą kupiłam naprawdę dawno temu, ale totalnie o niej zapomniałam, ale pokażę Wam ją, dlatego że ona jest wciąż w sprzedaży, chyba nawet w tej samej cenie, więc myślę, że, że nie będziecie miały mi tego, a raczej mieli za złe, bo wiem, że oglądają mnie również i mężczyźni. Ale chciałabym na samym początku zacząć od zakupów, które zrobiłam wczoraj w Rossmannie. I mam nadzieję, że kiedy oglądacie ten filmik, to wciąż ta promocja na te rzeczy będzie. Garnier Fructis, regenerująca maska do włosów o zapachu papai. Ja Wam, wam w moim ostatnim haulu z kosmetykami pokazywałam maskę bananową, która za chwilę mi się skończy. Jest rewelacyjna. Tamta była do włosów bardzo suchych, ta jest do włosów zniszczonych. Przypominam, że to są maski z bardzo dobrym składem. To jest aż dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego. I te maski normalnie w regularnej cenie kosztują coś około dwadzieścia pięć do sześciu złotych, a teraz są za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No i naprawdę te maski są genialne, więc jeśli jeszcze ich nie mieliście, to bardzo serdecznie Wam polecam. Są również, a raczej jest jeszcze maska do włosów em, farbowanych z tej serii. No i mam również coś, co jest nowością, jeśli chodzi o Rossmann i bardzo się cieszę, że, że właśnie firma Isana, z której notabene nie kupuję w ostatnim czasie niczego, wypuściła taki produkt jako pierwsza z tych firm, które można znaleźć w Rossmannie. Są to patyczki higieniczne, które są w stu procentach biodegradalne, bo oprócz tego, że końcówki mają bawełniane, to tutaj ten patyczek jest wykonany z papieru, więc bardzo fajnie. Jeśli dbacie o siebie, o swoją pielęgnację, to też warto byłoby zwrócić uwagę na pielęgnację naszej planety, bo wiele firm wycofuje się już z produkowania rzeczy plastikowych i te patyczki jako chyba nowość, wydaje mi się, że są one teraz w klubie tym rossmanowskim za dwa dziewięćdziesiąt, trzy dziewięćdziesiąt, jest tutaj dwieście patyczków, więc bardzo fajnie, cieszę się, że coś takiego można kupić za niewielkie pieniądze w ogólnie dostępnym sklepie. I jakiś czas temu, będąc w Gdańsku, kupiłam eyeliner z precyzyjnym pędzelkiem, ultra trwały, kolor Eveline Cosmetics. To jest Eyeliner, który, który kosztuje coś około chyba dwadzieścia złotych, bo ja go kupiłam w normalnej, regularnej cenie. I przyznam Wam się szczerze, że byłam już skora kupić um, eyeliner bardzo popularny z Kat Von D, który kosztuje coś około dziewięćdziesiąt do stu złotych. Natomiast ten eyeliner był polecany bardzo przez um, bodajże Justynę z Love and Great Shoes. No i przyznam Wam się szczerze, że naprawdę tutaj absolutnie nie można niczego zarzucić um, temu eyelinerowi, dlatego że to jest faktycznie kolor, który przepięknie wygląda na oczach, bardzo długo utrzymuje się, jest ciężki do zmycia, bo faktycznie jego y, trwałość jest genialna, no i kosztuje znacznie mniej, więc jeśli macie szafę Eveline, to bardzo gorąco Wam ten eyeliner polecam. Teraz pokażę Wam trzy rzeczy, które kupiłam ze sklepu Mintishop. To są rzęsy firmy Blended, czyli firmy, która robi gąbki do makijażu, ale również i pędzle. I te rzęsy swego czasu bardzo polecała Agasawa. I ja kupiłam Royals. To są takie rzęsy średnio, powiedziałabym, bogate i średnio takie delikatne. Tutaj są również Lotis, tak się nazywają, i te są już takie bardzo bogate, niezwykle ładnie, też takie właśnie troszeczkę dłuższe, troszeczkę krótsze, możecie sobie zobaczyć. I wzięłam również rzęsy, które nazywają się Babies i to są już takie najdelikatniejsze, także tak by wyglądały rzęski z Mintishop. Teraz pokażę Wam to, co kupiłam w Douglasie, a o czym zapomniałam, bo to było już naprawdę jakiś czas temu. Kupiłam opaskę O M G, tą różową, którą, którą bardzo chciałam mieć. I mimo tego, że ja Wam się w ostatnim czasie pokazuję w moich filmikach w opasce z firmy Glove, to no, ta po prostu była moim ogromnym marzeniem. Ciężko było w ogóle ją dostać, szczególnie na stronie Douglasa, ale w końcu udało mi się ją kupić stacjonarnie. Bardzo dobrze wykonana, niezwykle fajna, elastyczna guma, piękna kokarda. Te opaski występują również w kolorze czarnym i nie mówiłam, ale opaska kosztowała trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt, także myślę, że, że spoko, że cena jest ok. Teraz pokażę Wam to, co zamówiłam ze sklepu Skin siedemdziesiąt dziewięć, w którym aktualnie jest promocja, jest minus dwadzieścia procent na wszystko, nawet na rzeczy przecenione. Jeśli zrobicie tam zakupy, zgłosicie się również na stronie Skin siedemdziesiąt dziewięć na Facebooku, to możecie wziąć udział w takim walentynkowym konkursie, gdzie do wygrania jest trzy tysiące złotych na jakiś wyjazd z jakiegoś biura podróży. Mam tutaj próbki, bo tu bardzo często Próbki różnego rodzaju można dostać przy zamówieniach. I kupiłam, słuchajcie, coś, co się nazywa klasycznym kremem B B, który ujednolica koloryt cery, zapobiega przebarwieniom, łagodzi podrażnienia, ma S P F trzydzieści pięć. Tak wygląda opakowanie, a tak wygląda tubka, w której ten krem B B jest. Ja em, test tego kremu B B zrobię Wam w osobnym filmiku, dlatego że ten krem B B po nałożeniu wygląda niezbyt dobrze, bo ma kolor taki, powiedziałabym, ziemisty, bardzo zimny. Natomiast on po upływie pewnego czasu dostosowuje się do koloru naszej skóry. No i oczywiście z całym makijażem mogę powiedzieć szczerze, że całkiem fajnie wygląda, aczkolwiek jego odcień nie jest do końca taki, jaki bym sobie życzyła, ale to nie ma żadnego e, znaczenia. Fajnie wygląda na skórze. No ale oczywiście nie tylko ten krem B B zamówiłam, zamówiłam również ogromną ilość, a raczej zapas masek na tkaninie właśnie ze sklepu Skin siedemdziesiąt dziewięć, na które również teraz jest promocja, bo normalnie teraz przy tej zniżce minus dwadzieścia procent można maskę na tkaninie, szczególnie właśnie te, kupić chyba za cztery osiemdziesiąt. Ja bardzo lubię te maski przede wszystkim dlatego, że one są bardzo mocno nasączone. Ja nie zauważyłam niczego niepokojącego po używaniu tych masek. Są bardzo dobre i te maski kosztowały od czterech dziewięćdziesięciu do pięciu dziewięćdziesięciu, więc myślę, że jak za maskę na tkaninie to jest naprawdę niewiele. Mam tutaj również zamówienie ze sklepu Hani i tutaj nie mam jakoś bardzo dużo tego, już Wam pokazuję. Tutaj mam oczywiście również maski. Tu jest jedna z moich ulubionych masek, która jest naprawdę rewelacyjna i właśnie po takim wysiłku, po ćwiczeniach na przykład jest genialna. Mam tutaj również um, maskę, której nigdy nie miałam, z granatem i z olejkiem z drzewa herbacianego, także Tony Moly, tak jest e, tutaj napisane. I mam, słuchajcie, dwa żele pod prysznic z firmy yope, to jest zapach Yunnan i kokos i sól morska, to są moje ukochane zapachy, jeśli chodzi o żele pod prysznic. Bądźcie ze mną na bieżąco, dlatego że w najbliższym czasie na moim kanale pojawi się filmik z mm, taką recenzją e, tych kosmetyków właśnie firmy yope, ale nie tylko kosmetyków, bo również i produktów, których używam w domu do sprzątania. Nie mam ich jakoś bardzo dużo, ale chciałabym Wam po prostu powiedzieć, co na ich temat sądzę i z tym będzie związana również mała niespodzianka dla Was, więc bardzo serdecznie Was zapraszam na ten filmik. I co? I zostały mi jeszcze dwa sklepy, także ja tutaj to wszystko ogarniam i za chwilę do Was wracam. Mam tutaj również zakupy, z których chyba jestem najbardziej zadowolona, a mianowicie są to um, kosmetyki z Maka. I ja wiem, że dla wielu z Was może to nie jest żadna nowość, ale dla mnie, słuchajcie, te kosmetyki, które ja kupiłam, to jest właśnie nowość. Ja jestem z tego bardzo zadowolona i już Wam pokazuję, co tutaj jest.
Zacznę może od tego, że ja tam zdecydowałam się na taką usługę makijażu, która nie obejmowała makijażu oczu, tylko i wyłącznie dlatego, że ja w tym dniu miałam zrobione w miarę okej te oczy, dlatego też jakby nie zmywałyśmy tego. I e, ta usługa normalnie kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, natomiast jeśli po tej usłudze mamy e, ochotę na zakup którejś z tych kosmetyków, który został wykorzystany podczas tego makijażu, to już za tą usługę nie płacimy. Więc myślę, że spoko, bo miałam cały makijaż tak naprawdę prawie od A do Z do zrobiony tymi kosmetykami, a później mogłam sobie właśnie te pieniądze przeznaczyć na zakup. No właśnie, kupiłam w końcu, w końcu, nawet mogę to powiedzieć chyba po latach, Studio Fix um, Fluid z S P F piętnaście e, i ja mam go w kolorze N C piętnaście, już Wam pokazuję. Wszyscy chyba znają tą buteleczkę. E, bardzo fajna usługa, przede wszystkim dlatego, że e, naprawdę pani podeszła do mnie bardzo profesjonalnie. Pokazała mi różne, chyba dwa lub trzy podkłady na mojej żuchwie i wspólnie zdecydowałyśmy, który podkład wygląda najlepiej. Ja go dzisiaj co prawda nie mam na twarzy, ale uwierzcie mi, ja naprawdę jestem zadowolona z tego podkładu. Do niego oczywiście mam pompkę, ale również skusiłam się na Studio Fix, czyli um, puder w kamieniu, który mam w odcieniu N C dwadzieścia. No i ja po prostu nie mogę zrozumieć absolutnie tego, jak tak długo mogłam zwlekać z zakupami właśnie takich kosmetyków do makijażu, bo gdybym chciała Wam pokazać, a nie chcę Wam tego pokazywać, bo, bo nie ma się absolutnie niczym chwalić. Pokazałabym Wam kosmetyki, które mam do oddania, a które są nietrafione i większość to są właśnie podkłady. To uwierzcie mi, w takim maku kupiłabym wszystko to, co zostało użyte w tym dniu do wykonania właśnie makijażu, co oczywiście pani mi zapisała ze wszystkimi odcieniami, które były użyte, z cenami. Mm, tak by później, kiedy chciałabym na przykład kupić jakieś kosmetyki właśnie podczas wykonywania tego makijażu, żebym wiedziała po prostu, co to były za produkty. Malowała mnie pani Sylwia w centrum handlowym Forum w Gdańsku. Ja wiem, że ona nie ogląda moich filmów, ale gdyby, to bardzo serdecznie pozdrawiam i dziękuję za naprawdę mile spędzony czas. I nie ukrywam, ale na pewno do Maka w Forum wrócę i kupię niektóre z tych rzeczy, które właśnie były użyte podczas wykonywania tego makijażu. I jeszcze płacąc dostałam taką oto um, kosmetyczkę trzykomorową. I ostatnie zakupy, które chciałabym Wam pokazać, są ze sklepu The Body Shop, które zrobiłam zarówno przez internet, jak i stacjonarnie. I um, przez internet kupiłam dwa żele pod prysznic, Wild Argan Oil i zapach bananowy.
Jak pamiętacie, w ostatnim moim filmiku z zakupami właśnie kosmetycznymi pokazywałam Wam jogurt bananowy właśnie z The Body Shop, który jest obłędny i nie wyobrażałam sobie, żeby nie kupić również żelu pod prysznic o tym samym zapachu, tym bardziej, że te żele były na promocji, zresztą wszystkie te rzeczy, które za chwilę Wam pokażę, są właśnie z promocji i żele kosztowały około piętnastu jakoś z groszami. Skusiłam się również na małą wersję masła do ciała, która ma pięćdziesiąt mililitrów i już Wam mówię, dlaczego taka mała wersja. Przede wszystkim dlatego, że te wszystkie masła duże, które ja mam z The Body Shop, e, bardzo często po dłuższym ich używaniu po prostu mi się nudzą i ja nie, nie jestem w stanie ich zużyć do końca, więc pomyślałam sobie, że wezmę tym razem mniejszą wersję, żeby ją po prostu w końcu zużyć. No a że trafiłam na zapach, który po prostu skradł moje serce. Jest to zapach takiej słodkiej mięty. Bardzo przypomina mi e, zapachem, a raczej smakiem czekoladki After Eight, natomiast tutaj jakby nie czujemy zapachu czekolady, tylko właśnie ten środek tych czekoladek, czyli mięty takiej słodziutkiej. I wzięłam ten, to masełko przede wszystkim też um, w takiej wersji pięćdziesiąt mililitrów, po to, żeby nie smarować sobie nim całego ciała, tylko na przykład właśnie ramiona, ręce czy też dłonie, żeby po prostu ładnie to pachniało, bo samo masło jest niezwykle odżywcze, bardzo fajnie natłuszcza i ten zapach jest bardzo um, długo wyczuwalny na, na naszej skórze. Masełko, słuchajcie, w, przez internet kosztowało dwanaście złotych. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że będąc właśnie w forum w Gdańsku, e, poszłam do sklepu The Body Shop, e, bo, bo, bo pomyślałam sobie, że jeśli tak spodobało mi się to masełko, to może kupię kolejne, może będzie również żel pod prysznic o tym samym zapachu. Znalazłam. I faktycznie cena tego żelu była taka sama jak przez internet. Wzięłam więc też żel o tym zapachu, ale wzięłam też Vanilla Pumpkin żel, który pachnie obłędnie i żałuję, że wcześniej nie kupowałam całej serii właśnie tej słodkiej waniliowej dyni. I ten żel też kosztował piętnaście z groszami, natomiast już masło w sklepie kosztowało już czternaście dziewięćdziesiąt, mimo tego, że na stronie sklepu The Body Shop cena była dwanaście z groszami. Pani w sklepie zaproponowała mi również, żebym założyła sobie kartę klienta. Ja oczywiście wypełniłam wszystko, co trzeba było wypełnić i pani powiedziała, że upoważnia mnie to do zakupu jakichś tam kosmetyków ze zniżką w tym danym dniu. I ja zdecydowałam się na zakup szamponu do włosów, który normalnie kosztuje trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, szampon ma czterysta mililitrów, natomiast w dniu, kiedy ja zakładałam tą kartę, mogłam kupić ten szampon za dziewiętnaście złotych. Niezwykle się ucieszyłam, dlatego że ja kiedyś ten szampon bananowy używałam. Bardzo dobrze się sprawdził na moich włosach, także bardzo się cieszę, że poszłam do tego sklepu, założyłam tą kartę i teraz będę mogła korzystać ze zniżek. Teraz z tego co pamiętam, Na stronie The Body Shop jest chyba trzy za dwa, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewna. Jeśli jesteście zainteresowani kupnem jakichś kosmetyków, to zajrzyjcie po prostu na ich stronę albo odwiedźcie sklep, jeśli macie go w swoich miastach. Także kochani, tak by wyglądały moje kosmetyczne zakupy. Mam nadzieję, że uda mi się Was zainspirować do zakupu któregoś z tych, które Wam w dzisiejszym filmiku pokazałam. Ja Wam szczególnie polecam maskę Garnier Fructis, która aktualnie jest w promocji w Rossmannie, a która, przypominam, ma aż dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego. Przypominam również o niespodziance, która już wkrótce pojawi się dla Was, a która związana jest z kosmetykami firmy yope. O tej niespodziance również wspomnę na moim Instagramie, więc jeśli jeszcze Was tam nie ma, to gorąco zapraszam. A z tych wszystkich zakupów, które w dzisiejszym filmiku Wam pokazałam, przyznam się szczerze, najbardziej jestem zadowolona z tych, które kupiłam w Macu, o których mam nadzieję, że już niedługo będę mogła Wam nieco więcej powiedzieć, jak one się u mnie sprawdzają. Jeśli Wam w ostatnim czasie udało się kupić coś ciekawego, co chcielibyście mi polecić, piszcie mi w komentarzu, chętnie poczytam, a jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie kciuka do góry. Dzisiaj serdecznie dziękuję Wam za oglądanie i oczywiście zapraszam Was do moich kolejnych filmików. Pozdrawiam!